Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zrobimy challenge. Urwiemy wiśnie i sprawdzimy, ile wiśni zje Sylwan w ciągu 1 minuty. Właśnie zrywam wiśnie dla Sylwana, takie ładniejsze. Zaraz się przekonamy. Dobra, myślę, że tu mam spokojnie kilogram wiśni. Idziemy do Sylwana. Siemandero, Sylwan.
Siemandero.
Czy jesteś gotowy do challenge'u?
Ale co mam zrobić?
Masz zjeść jak najwięcej wiśni w ciągu minuty. Mam tutaj stoper.
Tak.
No i mam tu przygotowane wiśnie dla ciebie.
Wisienki.
Będziemy liczyć. Gdzieś tutaj sobie postaw, nie wiem, on tu. Dobra.
Kurde, sok się leje po brodzie. No to tak.
Czy jesteś gotowy na to?
O, no dobra.
3, 4, start. Ale licz, licz. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Pestki.
10,
Ale soczyste.
15. Musisz liczyć.
O,
Oj, nie wiem, ile tutaj jest.
kilogram wiśni tu był.
Dobra.
O matko boska.
Kwas?
Nie, pestki.
Zostało 20 sekund. Czy ty połykasz pestki? 10, 8, 7, 6. Czy zjeść tą całą garść? 3, 2, 1, stop!
O! Sok kapie po brodzie. Ale dobre.
To co, teraz ja?
Muszę popić.
Czy ja opróżnię całe to wiaderko?
Ostatnia pestka z buzi wypluta. Popijam cisowianką.
A.
Lekko gazowaną. No i nie trzeba już wina pić.
Sylwanie, przetrzyj ręce, to teraz ja zrobię challenge, że zjem resztę tych wiśni.
Ani nalej.
Co tu jest? No. Tutaj masz stoper. Może ja stoper wezmę, bo tego. O, trzymaj, tak? O, luks. Dobra. Patrzcie, ile jest wiśni. Uwaga. Start.
O kurczę, to jest dobra metoda. Pokaż mi twarz, pokaż mi twarz. Łaj! Nosferatu, wampir. Wampir z Sandomierza, proszę państwa. Grigory pomaga. Murzyn, Murzyn, bierz się za wiaderko.
Dobre, dobre. Murzynku, bierz, bierz wisienkę.
Dopiero pół minuty.
<laughs> O, chyba więcej zjadłeś. O, ale to się nie liczy. Fal start.
A.
Nie. No.
10 sekund.
Ile wiśni zostało? No niedużo już.
A. Koniec.
Koniec.
Niestety z pestkami ciężko jest zjeść.
No tak, no. Pestkami ciężko, ale ja nie zaliczę ci tego.
Wypluwałem.
Wypluwałeś.
Kurczę.
Niestety. Musimy ponowić to.
To może przyjedzie ktoś jakiś śmiałek i nas pokona.
Tak jest.
Zapraszamy.